Witam serdecznie. Na początku widzieliście, jak lutowałem Wemosa D1 Mini. To będzie układ pod LoRę. Już takie płytki, tak chciałem mieć to polutowane, by był odbiornik na nowej płytce, wcześniej nielutowanej, i nadajniki. Nadajników mam 3, no w tej chwili jeden mi nadajnik pracuje. I to będzie do taki alarm, powiadomienie, jak ktoś wejdzie do danego pomieszczenia, może jeszcze pomiar temperatury zrobię, czy pomiar napięcia, czy ciśnienia. Te softy będą w następnych filmach i cały układ pokażę, jak go podłączyłem, podpiąłem łącznie ze schematami. Ale to zostawię na następne filmy, bo naprawdę no, tą lorę można mówić o niej, mówić, mówić i testować. I także to jest taki układ, gdzie na pewno będę wracał do tego układu. A co dzisiaj? Podobny układ, podobny moduł radiowy HC-12. Tutaj chciałem tylko sprawdzić, jaka jest odległość. Prawdopodobnie przy dobrych antenach 1,5 km. Wemos zastosuję nano już z gniazdem USB, czyli tutaj już nie potrzeba konwertera. Przylutuję piny do tego Arduino. Za chwilkę Wam pokażę, jak to lutuję i później pokażę program, przetestuję odległość, jaką uzyskałem z tych modułów. Wiadomo, że dwa są moduły, jeden może być nadajnik, drugi odbiornik, wszystko to jest w odpowiednim programie wpisane w Arduino. Także zrobię na pewno taki układ na płytce takiej stykowej. Tak to chyba zamierzam, tak to chyba zrobię, będzie najszybciej, a przetestuję po prostu ten moduł, czy są sprawne po prostu.
Płytki polutowane Arduino Nano, tu będzie nadajnik, tu już mam zmontowany odbiornik, <clears throat> ale wcześniej przed uruchomieniem, przed w ogóle testami odległości, na jaką odległość komunikują się te moduły HC, trzeba ten moduł odpowiednio ustawić. Podobny program jak do LoRy. Zaraz go pokażę, link oczywiście dam pod filmem, gdzie można sobie to ściągnąć. I tutaj jest taka sprawa, może powiem, set, to jest fioletowy przewód, on do konwertera jest podpięty do masy, tak by ten moduł HC ustawił się w tryb programowania. I później mamy standardowo TX, RX i zasilanie. To wszystko podpinamy do konwertera, tak jakbyśmy mieli programować Arduino Pro Mini na przykład. I teraz może uruchomię program i pokażę Wam, jak to ustawić najprościej w programie.
Teraz jestem w programie hc-12 config i jak to ustawić? Program się uruchamia, wyszukujemy gniazdo, u mnie to jest COM10 i mamy tutaj konfigurację. Standardowo prędkość to jest 9600, pierwszy kanał 20 dB. Tu są takie ustawienia też do komunikacji. Ja tutaj nic nie zmieniam. FU3 to o tych ustawieniach trzeba sobie przeczytać. W każdym bądź razie to zostawiam wszystko do testów odległości, nie ruszam, nie zmieniam tutaj tych ustawień. Jedynie ustawiam tą prędkość 1200. 1200, zapisuję te ustawienia.
I konfiguracja tak wygląda właśnie. 1200 ustawienia, tu są te wszystkie ustawienia, które widzicie w tym programie. Jeśli mamy ustawione to HC, to wpinamy do Arduino z programem, który, tak jak mówiłem, już zamieszczę pod filmem i testujemy.
Jestem jakieś 50 metrów od nadajnika. No tutaj nadajnik jeszcze łączy się z odbiornikiem. No jeszcze przejdę może tam dalej do tamtych ławek. Jakieś 10 metrów dalej. No i tam przetestuję. 100 metrów jakieś jest od nadajnik od odbiornika. Myślę, że na tych krótkich antenach jest bardzo dobry wynik. Następne testy może zrobię przy większych antenach. Jeszcze tak naprawdę nie mam pomysłu, gdzie zastosować te moduły radiowe HC. Na dzisiaj tyle. Pozdrawiam. Zostawiajcie to, co potrzeba pod filmem. Do następnego razu. Trzymajcie się.